Ostatnio na swoje media społecznościowe wrzucałem zapowiedź z Volkswagenem Taigo jeden zero T S I. Matko święta, ile w komentarzach było płaczu. A jak się okazuje, po naszych drogach samochodów z silnikami jeden zero turbo trzycylindrowymi jeździ pełno. By wam to zobrazować, teraz przez całe dwa tygodnie będę brał do testów tylko samochody z jeden zero turbo pod maską i to trzycylindrowymi. Także w dzisiejszym odcinku samochód taki w sam raz do śmigania na co dzień. Został mi on udostępniony przez autoryzowanego dealera Hyundai Auto Club ze Szczecina. Był ostatnio Hyundai Elantra właśnie z Hyundai Auto Club na próbie autostradowej. Lubimy próby autostradowe. W komentarzach pojawiło się też wiele komentarzy, że przecież tam trzydzieści tysięcy kilometrów i będzie remont. Zobaczcie na to, pięć lat gwarancji bez limitu kilometrów. Można się najeździć, to wystarczy tylko przeglądy robić sobie w autoryzowanych warsztatach Hyundai'a co piętnaście tysięcy kilometrów. W dzisiejszym filmie przyjrzymy się tej maszynie z bliska. Jest to dość popularny samochód, często spotykany na naszych polskich drogach. Kurczę, w zasadzie często bywa tak, że jest to wręcz taki filar polskich flot. Będzie pomiar Racebox oraz próba autostradowa. Przed Wami Hyundai i trzydzieści jeden zero T G D I. Wersja hatchback, wyposażenie smart, czyli takie pośrednie. Jeśli spojrzymy na cennik, no to możemy się pozytywnie zaskoczyć, bo takie Hyundai i trzydzieści zaczynają się od osiemdziesięciu ośmiu tysięcy złotych, gdzie podstawowe Golfy ósemki od stu piętnastu. Ale tutaj nie mamy do czynienia z podstawową wersją, tylko taką średnią smart. Myślę, że warto sobie dopłacić do takiej wersji. i trzydzieści z podstawową jednostką pod maską jeden zero turbo w wersji Smart zaczyna się jakoś, właściwie jest to rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, zaczynała się od dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych, ale mamy tutaj jeszcze pakiet L E D, także L E D-owe reflektory oraz dopłata za kolor. Taki samochód bodajże sto trzy tysiące siedemset złotych. Teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty trzeci. Jeśli zajrzymy do konfiguratora, to i trzydzieści już będzie troszeczkę droższa, tak o kilka tysięcy złotych. Jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, no to trzeba przyznać, że taka i trzydzieści tej generacji, wprawdzie jest to popularny samochód, wiemy dobrze jak wygląda, ale auto można powiedzieć nabrało takiego, e, polotu, powiedzmy, względem na przykład pierwszej generacji, która była całkiem solidna, udana, jednak taka, no wiecie, taka normalna do bólu. Jeśli chodzi o wersję Smart, no to nie mamy tutaj kołpaków, tylko takie Felgi, wnęki są polakierowane na czarno, a tutaj wierzchnia część jest spolerowana, taka błyszcząca. Są to szesnastocalówki, rozmiar opon dwieście pięć na pięćdziesiąt pięć. Jeśli chodzi o lakier, no to w wyposażeniu Smart mamy tutaj czarne lusterka w połysku. Jest też tutaj zmieniony grill względem podstawy. Jest to taki, można powiedzieć, ciemny chrom. Tutaj widzę, wloty są prawdziwe. W tym miejscu w zasadzie ciężko powiedzieć, że to jest wlot, taka bardziej owiewka. I tutaj też jest prześwit. Lusterka są już tutaj elektrycznie oczywiście regulowane, ale też składane. Płetwa rekina, taka oto czarna owiewka, też ona jest w połysku. Tutaj nawet też są takie kontynuacje jakby. W ogóle jako, że tutaj mamy reflektory LEDowe, zobaczcie, jakie tutaj są bycze kierunkowskazy elegancko. Z tyłu jednak, mimo iż mamy pakiet L E D, no to lampy są już normalne, żaróweczki. Zajrzyjmy do bagażnika. Taka, postaram się, żeby to była szybka prezentacja. Bagażnik typowy, hatchbackowy. Tutaj z boku mamy schoweczki. Proszę, cyk. Też nie jest to takie oczywiste w dzisiejszych czasach, ale mamy tutaj koło zapasowe. Akurat w tym przypadku, jak widzę, jest to dojazdówka, ale jest ważna sprawa. Proszę, jakie chromy wokół okien. Delikatnie, hashtag premium. Bez żadnych kompleksów. A jak będzie z boczkiem drzwiowym? Ta część jest miękka. Tutaj jest też miękko, ten cały panel aż dotąd. No i tutaj dopiero dół jest twardy. Proszę, tapicerka, coś w tym stylu. Dwa, dwie faktury. Miejsce z tyłu sto dziewięćdziesiąt osiem centymetrów. Fotel wyregulowany jest pode mnie. Jak tutaj się mieszczę za sobą. Na nogi jest tutaj troszeczkę problem, ale udało mi się domknąć drzwi. Na głowę bez problemu. Segment C, także wiecie, a mój wzrost też nie jest taki do końca normalny. Tutaj w wersji Smart mamy też podłokietnik z uchwytami na kubki. Jest on bardzo miękki. Przejdziemy. No bardzo ładnie. Tutaj materiały miękkie, miękko i tutaj dopiero na dole jest twardo, także znośnie. Przestrzeń pasażerska z przodu. No jak takie słońce jest dzisiaj ostre, no to nie wiem, czy coś tutaj będzie widać. Także zbliżenie. Fotel w zasadzie taki normalny. Z tej perspektywy widać, że centralna część jest szara, tutaj naokoło czarna. W bazowej wersji nie mamy tutaj głośników wysokotonowych. W wersji Smart tej pośredniej już są. Czekajcie, muszę tutaj zerknąć w ściągawkę. osiemdziesiąt siedem siedemset, wersja Modern. Cennik oczywiście na dwa tysiące dwudziesty drugi rok, tak jak ten egzemplarz jest z dwa tysiące drugiego roku. Wersja Smart dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście. No i tam plus pakiet L E D oraz ten lakier. Różnica nie jest zbyt duża. Odpalimy sobie tylko samochód.
Ok. Tak tutaj mieści się prawie dwumetrowy petrolhead, pozycja za kierownicą poprawna. Z przodu ogólnie nie mam zastrzeżeń. Fajnie, że kierownica jest regulowana w dwóch płaszczyznach. Taka troszeczkę jakby z aspiracjami lekko sportowymi. Proszę, takie bicepsiki. Wieniec jest całkiem gruby. Multifunkcja, tempomat, asystent pasa ruchu. Mamy tu automatyczną dwustrefową klimatyzację. W wersji Smart też są podgrzewane fotele. Jest tutaj podgrzewana kierownica. No i taki oto system multimedialny. Wiecie co, przeparkujemy sobie troszkę. Dobra, jest ok, ponieważ dzisiaj straszne słońce, nic by tutaj nie było widać. Wersja Smart to nie mamy tutaj takiego radyjka małego z monochromatycznym wyświetlaczem, tylko już normalnie dotykowy ekran L C D. Nawigacja można bodajże dokupić za trzy tysiące siedemset złotych, ale nie wiem, czy jest do końca sens, skoro już tutaj mamy Android Auto czy Apple CarPlay i co istotne, jest to bezprzewodowe. Ogólnie system multimedialny, no to co? Widgety, tutaj takie ogólne menu. Wszystko jest dość proste. Lekko tutaj czasami trzeba poczekać, światło niebieskie, wygaszacz ekranu. Gdy wbijemy sobie wsteczny, jest też tutaj kamera cofania i czujniki cofania. Mam wrażenie, że jeśli chodzi o podejście do projektu deski rozdzielczej w Hyundaiu, to po prostu jest tutaj w zasadzie tak dość tradycyjnie. Normalna deska rozdzielcza, jedynie ten ekran jest po prostu tak wystający. Nie jest on jakiś taki płaski jak w Volkswagenach, tylko tutaj jest obwódka. Normalnie fizyczne przyciski. Panel od klimatyzacji wciąż jest tutaj też fizyczny. Jest to bardzo wygodne, proste. Tradycjonaliści z pewnością ucieszą się tutaj zegarów. Są one analogowe. Po środku jest wyświetlacz L C D. Proszę, jakieś takie ustawienia. Jeśli chodzi o materiały, no już wcześniej jeździłem tym Hyundaiem po wertepach i nic tutaj w środku się nie odzywa, nie spodziewajcie się tego. Tutaj deska rozdzielcza jest bardzo miękka. Tutaj jest twardo, ale to, ta część to nie jest istotna. W tym miejscu już twardo i tutaj twardo, chociaż faktura jest wręcz identyczna. Ale nic nie wydaje tutaj z siebie żadnego dźwięku. Konsola centralna, też kolejne fizyczne przyciski. Lewarek skrzyni biegów obszyty w skórze, tak jak kierownica. Uchwyty na kubki, normalny, ręczny, można zawijać na rękawie. Skórzany podłokietnik. Jest tutaj regulacja, akurat nie ma regulacji. Schowek dół jest miękko wykonany. Dobra, gasimy. Jeśli chodzi o silnik. Aktualnie wszystkie jednostki w i trzydzieści są uturbione. Ewentualnie na stoku możecie spotkać jeszcze takie jeden pięć wolnossące, no ale po prostu tam już nie ma takiej elastyczności jak w silnikach turbo doładowanych, nawet jeden zero. W i trzydzieści turbo benzyny tylko aktualnie.
jeden zero turbo oraz jeden pięć turbo. Możemy je skonfigurować z manualną sześciobiegową skrzynią biegów oraz z siedmiobiegową automatyczną. W naszym przypadku jeden zero turbo, dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem centymetrów sześciennych dokładnie, sto dwadzieścia koni mechanicznych, sto siedemdziesiąt dwa niutonometry. Oczywiście wtrysk bezpośredni, producent deklaruje, że ten samochód do pierwszej setki powinien rozpędzić się jakoś w jedenaście i dwie sekundy. No zobaczcie, jak tutaj mi wyszło na Raceboxie. No patrzcie, dwa razy wystartowałem. Za pierwszym razem, jak wszedłem do tego auta, rozgrzałem, było jakoś dziesięć i dziewięć, a za drugim razem dziesięć czterdzieści siedem. Przesympatyczny bonusik, prędkość maksymalna deklarowana sto dziewięćdziesiąt sześć kilometrów na godzinę. Zużycie paliwa w takim Hyundaiu jest bardzo niskie. Jest tutaj system start-stop, ale jeszcze nie jest to miękka hybryda. Dopiero od jeden pięć turbo czterocylindrowe jest miękką hybrydą. Tutaj z trzema cylinderkami nie. Osobiście odczuwam straszną pokusę, by taką i trzydzieści wziąć na test ekodrivingowy. Deklaracja producenta jakoś od cztery dziewięć do sześć i trzy litra średnie zużycie paliwa. Myślę, że jesteśmy w stanie, e, osiągnąć takie wartości, gdy będziemy jechać spokojnie i przepisowo. Jednak dzisiaj testu zużycia paliwa nie będzie, a będzie degustacja kołby. Jesteśmy na miejscu, możemy bestię palić. Dzisiaj bez soundchecku. W sumie normalny dźwięk trzycylindrowej, uturbionej, nowoczesnej jednostki. No nie mamy czasów Matizów i, no nie wiem, Tico z przeciemnionymi szybami, które warkotały i się ze sobą ścigały na zlotach. Dźwięk normalny. W ogóle, no jest ref limiter na pięć dwieście pięćdziesiąt jeden gdzieś tak. Ale ogólnie miękkie odpalenie. Jeśli ten samochód chodzi na biegu jałowym, to w zasadzie, no, delikatne jest mrowionko, ale nie słyszymy pracy silnika. Z zewnątrz nawet jak podejdziemy do maski, to jest taki szum. Średnie zużycie paliwa, jakie mi tutaj wyszło z parkingu operacyjnego na przejście graniczne w Kołbaskowie, to cztery i osiem litra. Jechałem sobie spokojnie, przepisowo ze wszystkimi, zgodnie z ograniczeniami prędkości. Oczywiście jest to jasna sprawa. To kasujemy sobie zużycie paliwa i możemy startować. Co tam na przejściu granicznym w Kołbaskowie? Już widzę ładne A sześć C osiem, czy nawet S sześć to jest z tymi fejkowymi takimi wydeszkami, ale jest to fajny samochód, bardzo szybki. No i dobra. Co to będzie? Jak dla mnie to fajnie, że to jest jeden zero turbo, a nie jeden pięć wolno ssące. Zaraz powiem wam dlaczego. No i tutaj nie przyspieszymy sobie ostro.
No bo ciężarówka. Możemy tutaj wyłączyć sobie E S P nawet, tę kontrolę trakcji. Dobra, tu spokojnie musimy wjeżdżać. Jakiś Hyundai i czterdzieści ciśnie. Może do niego się odczepimy. Podczepimy. No i dobra, za chwilę ograniczenie do osiemdziesięciu. A niech se jadą. Kultura pracy tego silnika jest całkiem spoko. E, bardzo często łapię się nawet na tym, że po prostu jadę z całą prędkością i mam dwa i pół, trzy tysiące obrotów. Po prostu jakoś nie odczuwam, żeby tutaj coś mną tarmosiło w nogach. Jest spoko. Jest po prostu, no nie, jadąc z całą prędkością to po prostu, no nic nie słychać tutaj, generalnie nic nie słychać. Dobra, przyspieszymy troszeczkę do osiemdziesięciu. Dlaczego fajnie, że jest to jeden zero turbo, a nie jeden pięć wolno ssące? Było tutaj jeden pięć wolno ssące jeszcze na stoku, jakieś egzemplarze mogą się pojawić, możecie sobie kupić, ale już ich nie będzie. jeden zero turbo jest szybsze, mocniejsze o dziesięć koni, wyższy V-max, lepsze przyspieszenie o sekundę ponad. Dobra, redukcja. I nawet mniej pali. No i elastyczność, no to w ogóle, no co, trzy i pół tysiąca obrotów, no to w wolnossaku byśmy czekali, a ten samochód po prostu się odpycha. Na tyle, ile może, no bo wiadomo, jest to sto dwudziestokonna jednostka, taki silnik do śmigania na co dzień, ale nie trzeba ciągle tutaj redukować i tak dalej. Lewy pas. No, do drugiego mostu sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, sto siedemdziesiąt sześć nawet. Wiatr dzisiaj, no lekko pod wiatr, bardzo lekki, w stronę Berlina jak będziemy jechać. No i właśnie, teraz jest taka sytuacja, jadę sobie sto sześćdziesiąt, ponad cztery tysiące obrotów, bo mam piąty bieg. Wrzucam sobie szóstkę. W sumie mogę to poznać jedynie po obrotomierzu. Może czas na prędkości obrotowe. sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. To jest trzy tysiące sześćset dwa, sto czterdzieści. Fajnie, że te przy tych stu czterdziestu, stu sześćdziesięciu nie trzeba podnosić głosu. Auto jest miękko zestrojone, to trzeba przyznać. sto czterdzieści, trzy tysiące, Boże święty. Kamery tej nie włączyłem? Czy mi się wyczerpała? Co to się wydarzyło? Co to się wydarzyło? Włączam. No dobrze, że tutaj jest G P S. sto czterdzieści kilometrów na godzinę jeszcze raz.
To jest trzy tysiące sto osiemdziesiąt i sto dwadzieścia. Jeśli chodzi o zużycie paliwa, mój kolega ostatnio jechał nad morze takim Hyundaiem i z powrotem ze Szczecina, dwieście kilometrów. W kombi średnie zużycie paliwa wyszło cztery i osiem litra, jadąc sto dziesięć kilometrów na godzinę, także ładnie. sto dwadzieścia dwa tysiące siedemset dwadzieścia dwa. Więc to takie sto dwadzieścia, szósty bieg. No. I będziemy się napędzać. Jest tutaj moment obrotowy z dołu, może nie ma go aż nie wiadomo ile. sto siedemdziesiąt parę newtonometrów, w wolnossącej wersji mieliśmy sto czterdzieści. Nie było to dostępne tak nisko. No, taki w cyklu luźnego Ryszarda. Podejrzewam, że nawet szósty bieg jest tutaj nad biegiem. dziesięć i siedem litra średnie zużycie paliwa. No ale dobra, my chcemy tutaj prędkość maksymalną osiągnąć. Także damy piąty bieg. Nie, no mam nadzieję, że na piątce już osiągniemy V-max, nie na czwórce. W ogóle tutaj silnika nie słychać, niesamowite. A tak, ludzie piszą, że uuu, wyje i w ogóle. Jak może wyć, jak go nawet nie słychać? No, paczka dziewięć. Dobra. Damy sobie szósty bieg, możemy odpuścić, bo jest tutaj wyprzedzanie. Widzę z naprzeciwka, nic nie ma na autostradzie, a tam jakąś krajówką jadą auta. Chyba jakiś objazd. Coś tutaj się na kołbasie stało w stronę Szczecina. Średnie zużycie paliwa skoczyło nam, o kurcze, pieczone, do dwunastu litrów. No powiem wam, tutaj dobrze by było osiągnąć V-max. Damy sobie piąty bieg. Tak jest, jakiś wypadek, coś się stało. No, a, a szósteczka troszeczkę nam pomogła, lekki cień aerodynamiczny. Oj, oj, oj. No, ciężarówka, składzik wywalony na bok.
Wiecie, musimy podchodzić obiektywnie do takiego samochodu. Jest to segment C, bazowy silnik. Jakiś ostatnio specjalista widziałem pod Volkswagenem Taigo w zapowiedzi wysłał mi E trzydzieści osiem B M W porobioną, pisząc, że o, tu to wizytówka firmy jest. Chociaż w tym czasie był akurat E trzydzieści sześć Compact też produkowany. No świetne porównanie. Segment F kontra taki Hyundai. Jaka tutaj będzie tania eksploatacja? Przecież jak mamy tutaj jeszcze gwarancji pięć lat, bez limitu kilometrów. Proszę Państwa. Dobra, dajemy piąty bieg. I tu się bujamy, bo widzę, że jest. Znaczy będzie możliwość prawdopodobnie. Cień aerodynamiczny. Troszkę pod wiatr jedziemy. No ale tutaj musimy już bujnąć się. No i dobra. Pełna kultura. No ciśniemy, tak to odpoczywamy. No, dwie stóweczki G P S-owe, dwieście jeden nawet. I okej, nie będziemy Hyundai'a dalej męczyć. Bardzo fajnie. Zjeżdżamy na drugim zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Szmyln. Średnie zużycie paliwa z próby autostradowej trzynaście i jeden. No ciężko tym autem zrobić tak, by spaliło chyba więcej, tak mi się wydaje. I co tutaj zrobimy sobie zaraz soundcheck i koniec, bo będziemy objazdami tutaj jechać. Troszkę tutaj postoję. Prowadzenie. No mamy tutaj e, felgi, znaczy oponki z dość wysokim profilem, także generalnie jest to mięciutko zestrojony samochód, tak jak wcześniej powiedziałem, no taki do normalnego śmigania, czy to po mieście, czy sobie nawet w trasę pocisnąć. Jeśli ktoś ma większą rodzinkę, no to kombi. Dobra, dwójka. Ten silnik pracuje tak cicho, że prawie nic z zewnątrz nie słychać, po prostu. No i dobra, będę tutaj już jechał sobie. No nie możemy wjechać na autostradę, niestety. Mam nadzieję, że Wam się niesamowicie podobało, była fajna walka. Tutaj podziękowania dla Hyundai Auto Club ze Szczecina, właściwie z Ustowa, za udostępnienie tej maszyny na próbę autostradową. Hyundai nie ma obaw o swoje samochody, zresztą pięć lat gwarancji bez limitu kilometrów. No to proszę Państwa. Pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie, kolejnym odcinku. Na razie.